Dzień dobry, witam serdecznie po dwóch tygodniach w kolejnym odcinku, w którym chciałbym serdecznie zaprosić do Bractwa Ekipa Burża na serwerze Grimmag. Słuchajcie, powstaje kolejny odcinek, ponieważ bractwo się rozwija. E, zmieniamy nieco zasady w bractwie, mianowicie od teraz przyjmujemy osoby od poziomu sześćdziesiątego oraz najlepiej, żeby gracz chcący dołączyć do bractwa miał dostępny, miał dostępnego Discorda, miał możliwość z niego korzystać. Discord jest darmowy, także myślę, że możliwość korzystania z niego każdy ma. U nas Discord nie jest obowiązkowy już w takim sensie, że jeżeli gracz nie musisz być na Discordzie, aczkolwiek fajnie, żebyś mógł na tego Discorda od czasu do czasu wejść, zwłaszcza że czasami, czasem wieczorami najczęściej siedzimy na tym Discordzie po kilka osób, dlatego fajnie by było, gdybyś również mógł do nas dołączyć i z nami porozmawiać. Nie mamy... O, pozdrawiam serdecznie Kubek. Niestety Kubek w tym momencie eventu nie latam, tylko promuję bractwo. Mamy w tym momencie w bractwie czterdzieści dwie osoby. Jest tutaj coraz więcej osób poziomu setnego. Także jakoś tak mówię, powolutku się rozwijamy. Na Discordzie również pojawia się coraz więcej osób. Dlatego tak jak mówię, od tej pory dodajemy do bractwa osoby od poziomu sześćdziesiątego. Od poziomu sześćdziesiątego. Polskich graczy serwera Grimmag, mających dostępnego Discorda. Tak jak mówię, Discord nie jest obowiązkowy już w takim sensie, że nie trzeba na nim siedzieć cały czas. W wielu bractwach jest zasada, że jeżeli jesteś online, to na Discordzie również musisz być, nawet nie udzielając się, ale na Discordzie musisz być obecny. U mnie czegoś takiego nie będzie. To się akurat nie zmieni, czegoś takiego nie ma i nie będzie, aczkolwiek fajnie, żeby gracze bractwa Ekipa Burża mieli tego Discorda dostępnego tak w razie W, jakby na Discordzie się nudziło, mnie, czy tobie, czy komukolwiek innemu, żeby mógł do bractwa na, na tego Discorda wejść i z nami porozmawiać, a jesteśmy bardzo, myślę, sympatyczni, myślę, że przyjemnie się z nami rozmawia. Opcje dołączenia do bractwa. Piszecie do mnie na grze, mój nick widoczny tutaj X X Burż X X, ewentualnie któryś z oficerów, również tutaj kadrę oficerską mamy już w miarę ogarniętą, tak jak trzeba, dobrze się zgrywamy. PatusfromĆmielów, Pieseł Wojownik oraz Reinders. Są to na ten moment oficerowie w bractwie. Jeżeli mnie nie ma na grze, piszcie do nich, ewentualnie w komentarzu pod tym filmem na dole zostaw swój nick oraz poziom, który masz i czy możesz korzystać z Discorda. Bardzo chętnie Cię dodam, jeszcze trochę tych miejsc mamy. I słuchajcie, lecimy powolutku, rozwijamy to wszystko. Mam nadzieję, że, że pomożecie nam rozwinąć nasze bractwo. Wtedy nam wszystkim przyjemniej będzie się grało. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam do bractwa Ekipa Burża, serwer Grimmag. Siemano, pa!